Dziękujemy za przybycie! Załapiecie się jeszcze na fajerwerki!
Chyba mamy warunkowe, chłopcy.
Elektro, dlaczego wszystkich wypuszcza?
Pójdę do sterowni i sprawdzę, jak bardzo mamy przerąbane.
Dobra, a ja dołączę do zabawy.
Uwaga! Snajperzy przygwoździli funkcjonariuszy. Najbliższe jednostki do dolnego Chinatown.
Yuri, natknąłem się na zbiegów z Rikers. Mają tu niezły fort. Dużo lepszy niż te, które budowałem kiedyś z poduszek.
Zadzwonili do mnie ludzie z patrolu. Chcieli interweniować, ale zbiegów było zbyt wielu, a chwilowo nie mamy co liczyć na posiłki.
Na szczęście zawsze możesz liczyć na Spidermana. Nieźle, co? Byłbym dobrym specem od reklamy.
To Spider-Man! Zabić go! Zostać go tu!
Uwaga! Granat!
To Spider-Man! Zabić go!
To teraz nasze miasto! Posiłki! Dobra, chodźcie, nie potrzebuję.
To nie fair!
Jest szybki, nie zgubcie go! Więcej więźniów! Aż dziwnie się czuję, nosząc inne kolory niż wszyscy dookoła.
Spidermanie, rozmawiałam z miejscowymi. Zbiegowie próbują się włamać do ich budynków.
Też tak słyszałem. Chcą przejąć cały budynek.
Znacznie łatwiej będzie się z nimi rozprawić na ulicy, bez zakładników.
Robię co mogę, odezwę się później. Nie wrócę do późno. Uwaga! Uwaga! Co jest? Sorry, zakaz wstępu podczas występu. Będzie bolało! Dobrze ci tak! Ciągnijcie go na siebie! Wiecie, że koszmarnie się spóźniliście. Będzie grzywna za niestawienie się.
Będzie bolało!
Dość się bić!
Masz fart?
Milady, zdobyłem dla ciebie manhattański fort.
Dzięki. Zafunduję tym łobuzom wycieczkę autokarową do Paki. I proszę, nigdy więcej mnie tak nie nazywaj.
Alarmista, paranoik, miłośnik teorii spiskowych. Takich epitetów używają ludzie, by mnie obrazić i mi umniejszyć. Ale teraz, po wielu latach ostrzeżeń, wyszło szydło z wora. Spider-Man dosłownie sprowadził na nas zarazę. Czemu winię jego, a nie Martina Lee? Oczywiście, że winię Martina Lee. Powinien spotkać go szybki proces, ale on jest po prostu pomylonym terrorystą. Ten typ tak ma, a Spider-Man uważa się za bohatera. Mimo to, że wiedział o zagrożeniu, nie ostrzegł nas. Albo wydawało mu się, że rozwiązał sprawę i powinien odpowiedzieć przed sądem za niedbałość, albo sam brał w tym wszystkim udział, co czyni z niego terrorystę.